Szanowni Państwo, moglibyśmy dzisiaj się cieszyć dwudziestoleciem stowarzyszenia, które miałem zaszczyt negocjować pod batutą pana premiera Bieleckiego. Moglibyśmy dzisiaj cieszyć się dziesięcioleciem naszego członkostwa, które miałem zaszczyt przygotowywać zawsze blisko w zespole pana premiera Buzka. Mogliśmy się dzisiaj cieszyć zwycięstwem budżetowym, satysfakcjonującym nas wielce. Janusz. Mogliśmy się cieszyć z tego, że Europa zaczyna wychodzić z kryzysu, a my w ramach tego suchą stopą wychodzimy z tego kryzysu i perspektywy są gospodarcze dobre. Mogliśmy się skoncentrować na zmierzaniu do pierwszej Ligi Europejskiej, którą jest strefa euro. Gdyby nie to, że podstawy bezpieczeństwa europejskiego, a bez bezpieczeństwa nie ma dobrobytu, zostały zakwestionowane w tym momencie, kiedy podstawowa zasada pokoju w Europie, nienaruszalności granic, została naruszona przez Rosję i zza naszych wschodnich rubieży powiało grozą i niebezpieczeństwem. Dlatego najważniejsze jest bezpieczeństwo, potem dobrobyt. To jest przesłanie pana premiera i naszego hasła. Jeżeli obywatele i moi wyborcy w województwie łódzkim zechcą mnie obdarzyć zaufaniem, chcę koncentrować się na trzech sprawach, którymi dotąd się zajmowałem. Po pierwsze, bezpieczeństwo energetyczne jako oś geopolityki tej części Europy. Bo energia jest bardzo ważna, ale zwłaszcza jej aspekt zewnętrzny to jest to, co może albo budować pokój w tej części Europy, albo ten pokój niszczyć. A zatem dywersyfikacja dostaw, dywersyfikacja źródeł i normalne, rynkowe, cywilizowane warunki, a nie dyktat, któremu w tej chwili podlegamy my, a zwłaszcza Ukraina. Drugi temat to polityka wschodnia. Nie ma chyba w tej chwili ważniejszej i bardziej poddawanej próbie części polityki zagranicznej i bezpieczeństwa Unii Europejskiej, Unii Europejskiej, jakim jest partnerstwo wschodnie i polityka wschodnia. I tym tematem nadal chcę się zajmować, jeśli będzie mi dane, ponieważ tylko bezpieczni, demokratyczni sąsiedzi na wschodzie i podzielający nasze standardy i nasze wartości mogą nam zagwarantować to, że my się będziemy z kolei mogli cieszyć najpierw bezpieczeństwem, a potem dobrobytem. Dlatego tak ważna jest Ukraina, dlatego tak ważna jest tuż za miedzą Białoruś, dlatego tak ważne są Gruzja i Mołdawia jako kandydaci do stowarzyszenia i inne kraje partnerstwa flagowego okrętu dzisiaj polityki zagranicznej autorstwa Polski.
I trzecia wreszcie sprawa, europejska polityka bezpieczeństwa i obrony. Dzisiaj bardziej niż kiedykolwiek zdajemy sobie sprawę z tego, że Unia Europejska i nasze w niej zakotwiczenie to jest druga polisa ubezpieczeniowa po NATO. I o tą polisę ubezpieczeniową musimy szczególnie zadbać. Dlatego współpraca w dziedzinie bezpieczeństwa i obrony Unii Europejskiej i NATO, komplementarność tych dwóch struktur. Jedni mówią o miękkiej sile, drudzy o twardej. Niektórzy mówią, że bardziej miękką siłą powinno być NATO, inni mówią, że bardziej twardą siłą powinna być Unia Europejska. Dzisiaj widzimy naocznie wobec kryzysu i zagrożenia bezpieczeństwa ze wschodu, że tylko współdziałanie tych dwóch, a jestem przewodniczącym delegacji spraw NATO w Parlamencie Europejskim, da nam tą porcję bezpieczeństwa, którą chcemy tak naprawdę mieć. A zatem musimy wzmocnić europejską politykę bezpieczeństwa i obrony, ten nowy wymiar, dotąd mało postrzegany, mało doceniany, a który wymaga i rozwoju przemysłów uzbrojeniowych, i współpracy operacyjnej sił zbrojnych, i wspólnych źródeł dowodzenia, i przede wszystkim większego poczucia, że bezpieczeństwo najpierw. A zatem bezpieczeństwo energetyczne, polityka wschodnia, bezpieczeństwo, obrona jako polityka Unii Europejskiej to będą, jeżeli wyborcy mi zaufają, moje priorytety. Dziękuję za uwagę.
Jacek Saryusz - Wolski.